Cześć, dzień dobry drogie koziorożce, witam Was serdecznie na Waszym czytaniu relacyjnym. Moi drodzy, sprawdzamy, jak te relacje się u Was układają, jeśli chodzi o listopad, ale pamiętajcie, że czas jest względny. Niektóre będą nam energie tutaj wchodziły jeszcze z października, a inne przesuwać się na grudzień, co jest całkiem normalne, więc bierzcie tak, jak rezonuje, jako że czytanie jest ogólne. Czytanie mówi o relacjach, więc jest dobre dla każdej osoby, która ma jakąś osobę w swoim obrębie energetycznym. Czy to jest związek formalny, małżeństwo, czy to jest na przykład sytuacja trzecia, bądź też jeżeli jesteście singlami, nie jesteście w związku i w relacji ze swoją osobą, ale dużo o niej myślicie, czy jest jakakolwiek relacja koleżeńska, czy jakakolwiek inna, to właśnie też mogą być jak najbardziej adekwatne dla Was informacje. Ja będę używała słowa relacja dla określenia wszystkich tych obszarów. Zerknijcie proszę na zasady czytań ogólnych, które są dostępne w opisie. W opisie też znajdziecie informacje na temat używanych talii i zapisów na czytania prywatne, jeśli jesteście zainteresowani takimi tematami. Poza tym, moi drodzy, coś chciałam jeszcze Wam powiedzieć, ale mi uciekło. Nie, to chyba wszystko, co Wam chciałam powiedzieć, więc fruńmy już do Waszego czytania i zobaczymy na początek, co jest dla Was, koziorożce, wyzwanie. Jakie macie teraz wyzwanie, co jest wyzwaniem w Waszej relacji, w Waszym związku. Mamy czwórkę buław i mamy dwójkę kielichów, obie karty w odwrocie. Jeśli jesteście w związku małżeńskim, bardzo możliwe, że przechodzicie przez kryzys. Kryzys związany z okazywaniem sobie miłości i uczuć. Niektórzy z Was mogą być w sytuacji separacyjnej, niektórzy mogą być w sytuacji rozwodowej. Może też być koniec jakiejś relacji, bądź też koniec jakiegoś związku. Weźcie znowu, tak jak rezonuje. Przede wszystkim to, co tutaj jest rzeczywiście wyzwaniem, to stworzenie domu, rodziny, stałego, stabilnego miejsca i miłość, czyli okazywanie sobie ciepłych uczuć, wzajemność. To się tutaj pojawia jako temat przewodni. No dobra, zobaczmy w takim razie, co u Was w przeszłości. Jak wygląda sytuacja w przeszłości w Waszej relacji, drogie koziorożce. Mamy kartę śmierci, mamy umiarkowanie i mamy dziewiątkę denarów. Dla mnie jest to energia mówiąca o rozstaniu, o zdrowieniu i o wchodzeniu w życie singla. Osoby też niezależnej, jeśli chodzi o finanse, osoby też niezależnej, jeśli chodzi o bycie, nie wiem, jakiś styl życia, czyli po prostu no, bycie singlem, tak?
Więc u wielu z Was rozstanie mogło już mieć miejsce, a u wielu z Was te energie wskazują na separację. No dobra, zobaczmy, w jakiej energii jest Wasza osoba. W jakiej energii jest Wasza osoba bądź Wasz partner. Mamy siódemkę kielichów, mamy świat w pozycji odwróconej, mamy pazia mieczy i mamy dziewiątkę kielichów w pozycji odwróconej. Moi drodzy, Wasza osoba nie widzi wyjścia, nie widzi rozwiązania, ale uważa, że sprawy między Wami nie są zakończone, nie jest zachwycona, żeby nie powiedzieć, że jest zdruzgotana przy tej odwróconej dziewiątce kielichów sprawami i sposobem, w jaki między Wami przebiegają. Może Was obserwować, może o Was rozmawiać, może szukać na Wasz temat informacji, jak sobie radzicie, co się u Was dzieje, czy obserwować Was na mediach społecznościowych, jeśli to jest jedyne źródło informacji, ale definitywnie nie ułożyła się Wasza osoba i nie zaakceptowała tego stanu rzeczy, więc nie wiem, jak długo między Wami trwa ta sytuacja. Być może jest to coś świeżego i dlatego, ale widzę, że no tak jakby to była Wasza decyzja, kochani. No dobra, zobaczmy w takim razie, jaka jest energia Waszej relacji teraz. Co się u Was dzieje teraz pomiędzy Wami a Waszą osobą. Mamy odwróconą piątkę, czyli odwrócony kapłan, odwrócona ósemka, odwrócony rycerz denarów. Jest to tak rozstaniowy i porozstaniowy rozkład, że moi drodzy, nawet jakbym bardzo tutaj chciała, jeśli z Wami nie rezonuje, jeśli się nie rozstaliście z nikim, jeśli nie macie jakiegoś rozwodu bądź separacji, to to na pewno nie jest Wasze czytanie, bo ja tutaj nic więcej z tego nie wycisnę. Od razu już widzę, to jest bardzo jednoznaczny przekaz, niestety, z przykrością stwierdzam, dla tych koziorożców, z którymi to nie rezonuje. Kapłan w odwrocie, definitywnie małżeństwo, rozpad małżeństwa, rozpad zobowiązań wszelkiego rodzaju, ósemka denarów, niechęć do pracy nad czymś, nad jakąś sytuacją, rycerz denarów, brak jakiejkolwiek oferty, zobowiązania, też wycofanie się z wszelkich możliwych zobowiązań. Zobaczmy, co nam jeszcze powiedzą karty wyroczni o waszej sytuacji. No już dawno nie miałam tak jednoznacznego czytania. Drogie koziorożce, patrzymy.
Klucze na pierścieniu, czyli wiele opcji, wiele możliwości, decyzja, która była konieczna do podjęcia, więc tutaj mogły być też jakieś tematy dotyczące wierności albo innych opcji, które pojawiały się też, bądź też po prostu postrzegaliście Waszą osobę, z którą do tej pory byliście, jako coś niezobowiązującego. Separacja, no mówiłam. Separacja, rozwód, rozstanie. Bliźniacze płomienie dla niektórych z Was. Nie ze wszystkimi będzie to rezonowało. Pamiętajcie o tym, że bliźniacze płomienie to nie jest energetyka, która gwarantuje, że będziemy razem ze sobą do końca życia, dobrze? Więc jeśli jesteście nawet bliźniaczymi płomieniami, absolutnie separacje, rozstania są możliwe. Nawet bardzo częste. Dobrze, zobaczmy, co jeszcze nam powiedzą karty wyroczni, drogie koziorożce. A, tu mamy oczywiście niedostatek i wątpliwości. Niedostatek i wątpliwości. Odpuszczenie, poddanie się, oczyszczanie. No, definitywnie energie, które są bardzo typowe, jeśli chodzi o energię rozstań. No dobrze. Zobaczmy w takim razie, drogie koziorożce, w jakiej energii jest Wasza osoba, jeśli chodzi o archetypy. Bo pewnie przy Waszym <laughs> czytaniu pewnie nie macie wątpliwości, kto się tutaj pojawia, ale zróbmy to dla porządku rzeczy, dobrze? Bo u innych znaków robię taką identyfikację, żeby trochę lepiej sobie odpowiedzieć, kto nam się w kartach pojawia, więc zróbmy też i u Was. Energia Waszej osoby, moi drodzy, archetypy. Mamy porzucone dziecko, ale tutaj jest w tym jasnym znaczeniu, czyli niezależność oparta na nauce, żeby podróżować czy iść samodzielnie, czyli tu jest też niezależność, samodzielność. I tu jest też zwyciężanie lęku poprzez pewne metody przetrwania, czyli wasza osoba pojawia się jako bardzo samodzielna, bardzo niezależna, zaradna.
Mamy też uzdrowiciela. Tu jest też pasja, żeby służyć innym i energetycznie, że tak powiem, naprawiać ciało, umysł, duszę. Tu jest też zdolność do transformowania bólu poprzez leczenie, że wasza osoba może być uzdrowicielem takim energetycznym, może mieć dobrą energię, może mieć takie zdolności wprowadzania dużego optymizmu, nawet kiedy są problemy i kiedy dzieje się źle. Za dużo. Okej. I tutaj mamy też atrybut ojca. Talent do kreowania i wspierania życia, pozytywne przewodnictwo, szczególnie jeśli chodzi o społeczność. To może być też osoba bezpośrednio, dobry ojciec, bądź też osoba, która jest bardzo dobrym rodzicem, która potrafi wskazać dzieciom dobrą drogę, przewodzić dzieciom, pomagać, wspierać je w rozwoju, w dorastaniu, być takim przewodnikiem. No dobrze, drogie koziorożce, jak Was postrzega Wasza osoba? Zobaczmy. Jak Was postrzega Wasza osoba? Wyzwoliciel. Uwalnianie siebie i innych od ograniczających przekonań albo niedziałających przekonań, uwalnianie uwalnianie negatywów poprzez, które ugruntowały się poprzez pewnego rodzaju wzorce. Także wasza osoba może postrzegać wasze działania, czy wasze odejścia, jeśli to wy byliście, a tak wnioskuję z tych kart, jeśli to wy jesteście osobami, które tutaj odchodzą, jako kogoś, kto chce się uwolnić, kto chce zmienić niedziałające stare wzorce. Mamy też plotkę i tu jest archetyp mówiący o tym, że ktoś przejmuje się, w zasadzie to wasza osoba postrzega jako osobę, która przejmuje się uczuciami innych, szczególnie na skutek jakiejś plotki, jakichś krzywdzących tutaj sformułowań. I to jest też atrybut osoby, która przede wszystkim szanuje prawdę, dla niej prawda jest najważniejsza. Tu mówimy też o sporej dyskrecji, umiejętności zachowania pewnych spraw dla siebie, nie eskalowania. Zobaczmy, co jeszcze.
Jak Was jeszcze postrzega Wasza osoba? Wampir. Zdawanie sobie sprawy, że coś lub ktoś drenuje życiowe Wasze siły i energię. Czyli bardzo możliwe, że zdaliście sobie sprawę z tego, że jakieś zachowania, jakieś mechanizmy, jakaś sytuacja, bądź też Wasza relacja po prostu nie służy Wam, nie działa dla Waszego dobra. Coś Was tutaj wykańcza, coś Was tutaj drenuje i stąd być może separacja, stąd być może potrzeba oczyszczenia, wypuszczenia pewnych rzeczy, zastanowienia się nad pewnymi rzeczami albo takie decyzje, które podjęliście, jakie podjęliście. No dobrze, drogie koziorożce, zobaczmy w takim razie, jak dalej będzie się rozwijała ta relacja między Wami a Waszą osobą, jakie tutaj są tendencje, co się tutaj między Wami a Waszą osobą będzie wydarzać. Mamy dziesiątkę buław, mamy dziesiątkę mieczy w odwrocie i mamy trójkę mieczy. Będziecie sobie jeszcze przez dłuższy czas próbowali poukładać to rozstanie, które będzie trudne i rzeczywiście będzie obciążające. To znaczy będzie obciążać prawdopodobnie Wasze życie bądź też Wasze relacje jeszcze. Jeśli macie jakieś dzieci, wspólne sprawy, to jeszcze ta sytuacja tutaj się będzie za Wami ciągnęła i będzie trzeba to sobie po prostu przepracować, tak jak zwykłą żałobę czy zwykłe rozstanie, na to potrzeba czasu. Ale ta dziesiątka mieczy już jest w odwrocie, więc ja to tak zazwyczaj mówię przy tej dziesiątce mieczy, że gorzej już być nie może, czyli już najgorsze się wydarzyło albo wydarza między Wami i teraz będzie już tendencja spadkowa. Natomiast tutaj nadal jest trójka mieczy, sytuacja trzecia, bądź też jakiś ból serca, z którym będzie trzeba sobie poradzić. Także drogie koziorożce, Wy teraz macie drogę do uleczenia i jeszcze tej drogi samego uleczenia nie widać. No to jest potrzebny czas po prostu. Czwórka była w odwrocie, dwójka kielichów w odwrocie sugeruje, że to jest relacja długodystansowa z dosyć dłuższą historią, stabilna, więc to nie jest taki hop-siup. Ja tu mam niewiele do klaryfikacji, ale chciałabym tutaj zobaczyć, dlaczego macie tą kartę śmierci. Dlaczego macie kartę śmierci w pozycji prostej? Siódemka była w odwrocie, ósemka kielichów. Tak, ktoś nie miał siły absolutnie walczyć. Ale tutaj jest odejście emocjonalne i przy jednoczesnym, zwróćcie uwagę, mamy tutaj śmierć w pozycji prostej, a tutaj śmierć w pozycji odwróconej. Tak jakby w przeszłości albo już były próby rozstawania się i mógł być to związek taki trochę szarpany i relacja szarpana na zasadzie powrotów, rozstań, rozstań, powrotów. I to mogło trwać jakiś czas do momentu, aż zdecydowaliście się rzeczywiście ostatecznie.
Natomiast tutaj też może być jeszcze taka energia mówiąca o tym, że mimo rozstania ciągle jeszcze wracają Wam myśli, ciągle jeszcze wraca Wam energia. Emocjonalnie już jesteście kompletnie wypluci, tak przynajmniej sugerują karty, ale być może jeszcze ta transformacja, jeszcze to rozstanie zupełnie się nie przerobiło, że tak powiem. Oczywiście to jest w przeszłości, tak, więc tutaj mówimy jednak o energiach przeszłych. Zobaczmy, dlaczego jest u Waszej osoby ten odwrócony świat. Dlaczego jest u Waszej osoby odwrócony świat? Okej, Wasza osoba ma nadzieję, że przejdzie. Okej, Wasza osoba uważa, że jest potrzebny czas teraz na zdrowienie i być może nawet cisza i separacja, ale bardzo wierzy w to, że ułoży się między Wami, że to jest chwilowy kryzys. Zobaczmy, dlaczego jest ten paź mieczy. Dwójka mieczy w odwrocie, królowa buław w odwrocie, rydwan. Powiedziałabym, że wasza osoba podjęła decyzję, że się nie podda. W takim kontekście, że tego nie puści do końca, dlatego też być może rozmawia o was, być może próbuje też przegadać z kimś ten temat, uporządkować sobie to w jakiś sposób. Tu też wasza osoba ma wątpliwości co do tego, czy nie ma, czy jest ktoś inny. Czy odeszliście ze względu na problemy, czy odeszliście ze względu na to, że wasza osoba przestała być dla was atrakcyjna. Tu się pojawia próba odpowiedzenia sobie na to pytanie. Ok, dziewiątka kielichów w odwrocie. Dlaczego? Definitywnie brak akceptacji. Totalnie. To nie jest to, czego wasza osoba chciała. Odwrócone koło fortuny, odwrócony as denarów i odwrócony świat. Nie tak miało być, tak bym powiedziała, gdybym miała się tutaj wypowiadać w imieniu waszej osoby. Ok, zobaczmy, czemu tu jest piątka, czyli kapłan w odwrocie. Być może różne wartości też były powodem rozstania. Różne wartości, różne widzenie przyszłości, związku, relacji.
Czwórka buław znów w odwrocie. As kielichów, umiarkowanie w odwrocie. U kogoś mogła się pojawić jakaś fascynacja, albo ktoś chce sobie dać szansę na coś innego i może tego jeszcze nie być, ale po prostu ktoś mógł wyjść z takiego założenia, dlaczego mam tkwić w relacji, w związku, który nie przynosi nam szczęścia, który widzę, że ani mi, ani tobie nie przynosi szczęścia. Mordujemy się w tym związku i w tej relacji. Nie możemy znaleźć balansu, nie możemy mimo całej cierpliwości, mimo czasu i inwestycji, nie możemy odnaleźć tych uczuć między nami. Dlaczego nie dać sobie szansy z kimś innym? I tak jak mówię, powtarzam, to nie musi być konkretna osoba. To może być po prostu chęć bycia szczęśliwym nawet samemu za sobą, czy samej ze sobą. Okej, ósemka denarów, dlaczego? Mam wrażenie, że ktoś tutaj się wypowiedział w temacie. Nie chcę pracować nad relacją, nie chcę tego dalej tworzyć. Tu mogła być jakaś rozmowa, jakaś konwersacja, jakiś komunikat. Potrzebuję teraz czasu, żeby się poukładać, potrzebuję czasu, żeby siebie zrozumieć, wybalansować, zrównoważyć swoje życie gdzieś indziej. Tu może być też komunikat na temat wyprowadzki. Ktoś się mógł od kogoś wyprowadzić, prowadzić taką fizyczną wręcz separację, wyjechać gdzieś. Okej, rycerz denarów w odwrocie, dlaczego? Definitywnie ktoś tu nie chce się też komunikować za bardzo. Mogły być jakieś kłótnie, jakieś spory. Ktoś może mieć też konflikt wewnętrzny. Potrzebę też zamknięcia tutaj się wewnętrznie, wyciszenia. Tu jest też osoba, która może być podminowana i nie chce powiedzieć kilku słów za dużo, wiecie? I to jest też takie na zasadzie wolę nie mówić nic, wolę się odciąć, wolę się teraz zaszyć, niż powiedzieć coś, co będzie bolało i co będzie za dużo, bo jestem poddenerwowany, poddenerwowana, zły, zła. Wiem, że nie panuję nad swoimi impulsami, wiem, że nie panuję nad swoimi słowami. No dobrze, to zobaczmy w takim razie ten finał. Zobaczmy, dlaczego jest odwrócona dziesiątka mieczy, bo to jest jak gdyby clue. Szóstka kielichów, ósemka denarów i król buław w odwrocie.
Słuchajcie, u niektórych tęsknota, czas, ta historia, którą macie zbudowana, może, ok? Czytanie jest ogólne, więc ja nie dam sobie ręki uciąć. Może spowodować, że ten koniec rzeczywiście nie jest jeszcze ostateczny. Że tu będzie jakaś praca włożona na zasadzie tego dziedzictwa, które mamy, tak? Szczególnie jeśli macie dzieci, szczególnie jeśli macie tu wspólnie zbudowaną jakąś historię, to faktycznie jest to osoba, która będzie się angażować co najmniej finansowo w to, żeby było dobrze i będzie pomagać i wspierać. Tu też może być taki, ze względu na sentyment i tęsknotę, chęć jeszcze podjęcia próby ratowania związku i relacji. Natomiast w odwróconym królu buław, kochani, ja nie widzę osoby, żeby ta osoba, myślę, że to jest ta, myślę, że to jesteście wy w ogóle. Ale może być to też wasza osoba, weźcie w tą, w którą rezonuje. Ja nie widzę tutaj pasji i determinacji w tej próbie. Nie widzę też pewności, że nam się uda. Nie widzę też takiej pasji i żaru w ogóle między wami. Tak jakby dużo rzeczy wygasło. No dobra, zobaczmy, czemu jest trójka mieczy w pozycji prostej. Odwrócona siódemka kielichów, dziewiątka kielichów, król mieczy. Dla mnie jest to finalnie przez wielu, mimo prób jakichś, czy mimo jakichś kompromisów, finalnie jest to postawienie, że ból serca jest za duży. Ingerencja być może osób trzecich jest za duża, przekroczenie pewnych granic już było za bardzo. Dla mnie tu jest ostateczna decyzja, bądź też komunikat o byciu niezależnym emocjonalnie, czyli byciu singlem i nie mam co do tego żadnych wątpliwości w odwróconej siódemce kielichów. Ale czytanie jest ogólne. Ono jest trudne, jest ciężkie, tu jest dużo takich sobie energii, umówmy się, więc ja się wcale nie zdziwię, jeśli u niektórych z Was te czarno-białe odcienie wyjdą nieco szaro bądź płowiało, czyli to nie będzie aż tak dramatyczna skala, że być może wcale nie jest tak, że to już jest koniec i nic, tylko rzeczywiście, że się jeszcze tutaj gdzieś podocieracie. Że ta dziesiątka mieczy to w ogóle jest chwilowy kryzys, że to nie jest koniec i dramat, ale musicie to przełożyć sobie w taki sposób, w jaki rezonuje na skalę waszej relacji, w zależności też jak długo jesteście ze sobą, Co macie już zbudowane, co do tej pory udało Wam się wypracować w związku i w relacji. Może to są bardzo świeże relacje, 3, 4, 5 miesięczne, które w zasadzie, no wiecie, po kilku miesiącach to jest jeszcze bardzo naturalne, że pewne relacje nie idą dalej i się nie rozwijają. Może to są relacje wieloletnie, gdzie te końce wcale nie są takie oczywiste, bo łączy Was bardzo dużo, więc może poprzez dzieci, może poprzez wspólne kontakty jeszcze uda się wiele spraw załagodzić. Także ja bym tutaj w żadne skrajności nie polecała pójść. No karty mamy takie, jakie mamy. Nie zmienię tego faktu, ale pamiętajcie o tym, że dużo rzeczy możecie sami i pamiętajcie o tym, żeby dobrze też patrzeć na tą przyszłość. Pamiętajcie o tym, że macie wpływ, że możecie wnosić różne energie. Po to są te czytania właśnie, żebyście wiedzieli mniej więcej, w którą stronę ta energia płynie i jeśli chcecie zmienić jej bieg albo jeśli chcecie, żeby był inny wynik, to macie wpływ na swoje zachowania i macie wpływ na zmianę swoich zachowań, zmianę swoich komunikatów. Więc jeśli czujecie, że jest coś, nad czym możecie jeszcze popracować, co możecie zmienić, na co macie jeszcze wpływ, no to tu naprawdę jeszcze sporo można zrobić. Także czuję się w obowiązku, żeby Wam to powiedzieć, bo czytanie nie napawa optymizmem w ogóle i było bardzo zero-jedynkowe, czarno-białe, więc zależy mi, żebyśmy się też nie projektowali na dany wynik i na daną możliwość przy czytaniu ogólnym, dobrze? Pamiętajcie o tym, proszę Was. Żeby nie było tak, że w kartach to wyszedł już tutaj, że pewnie nie będzie chciała albo nie będzie chciała, to już biała flaga i koniec. Niekoniecznie. Nie musi tak być. Kochani, wszystkiego, wszystkiego dobrego Wam życzę. Niech się dzieje, niech się darzy. Trzymam za Was bardzo mocno kciuki. Pamiętajcie o tych informacjach w opisie, jeśli jesteście zainteresowani kartami, bądź też właśnie zasadami, jak je czytać, jak je rozumieć, zerknijcie tam proszę, bo to jest też ważne przy takich mocnych czytaniach, żebyście dobrze rozumieli. Ja jeszcze raz Wam bardzo, bardzo dziękuję za to, że jesteście. Za chwilkę będzie czytanie na nów, a potem będzie czytanie dla singli właśnie w kontekście tego, czy jest szansa na formalny związek i relacje. Ono może być zupełnie w oderwaniu od tego, co się tutaj zadziało i zupełnie dla innej grupy. Także może też, jeżeli jesteście singlami, macie jakąś swoją osobę w głowie, warto jest tam też zajrzeć, szczególnie jeśli to czytanie z Wami nie rezonowało. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności o której porze oglądacie ten film i do zobaczenia w kolejnym czytaniu.